Elo, elo, ja jestem Kuba, a dzisiaj jest kolejny odcinek z gry Brawl Stars. Pod ostatnim filmikiem zostawiliście 3 łapki w górę, tyle ile chciałem. I dzisiaj bezcenka Pogromcy mitów, tak jak obiecałem. No więc zaczynajmy. Pierwszy mit to jest... O, wyłączę to multimedia. Pierwszy mit to jest, jak Jessie ma wieżyczkę i będzie w nią strzelała, to ulecza ją, gdy dostaje obrażenia wieżyczka. I jeszcze odbijają się pociski. Jestem ciekawy tego mitu. Ja oczywiście żadnego mitu jeszcze nie sprawdziłem, bo oczywiście ja czekam na wszystkie mity. Żeby to na odcineczku. Na odcineczkach. Tylko najpierw muszę sobie nabić ammo. Może tak sobie nabiję. No prędzej on Da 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 da. Da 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 da. No dobra, nic nie mówiłem. No więc sprawdzimy. <laughs> Wcale nie zginąłem, nie, nie. Tam praktycznie zawsze widziałem, że Nita się respi. Zobaczę, czy teraz się zrespi. Nie, Jessie, what the hell. Ajajaj, dobra, giń. No tylko, że to miał... Nie wiem, czy ten odcinek przypadkiem nie nazwać Jestem noobem.pl. Dobra, ostatnia szansa. <laughs> Jak coś, to nie będę wam przynudzał i po prostu zrobię cięcie. Bo naprawdę coś z tą Jessie mi na odcineczku nie idzie. Oj, coś mi nie idzie. I to bardzo. No, co jest, kurde? Giń! Nie, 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 nie. Nie, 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 dobra, wezmę sobie jednego Power Cube'a, żeby mieć lepsze... Kurde! Kurde, nie! 152 HP. No... Muszę nabić ten... Dobra, siomi stąd. Dobra, biorę swoją wieżyczkę. No dobra, chyba nie będziemy sprawdzać, czy ulecza, bo uleczenie to akurat wiem, ale nie wiem, czy się odbija. Odbija się na to wygląda. O, mogę uleczyć. Dobra, ulecza. Czyli mit potwierdzony. Jak najbardziej oczywiście. Kolejny mit jest dotyczący, że Colt na brodzie ma literę X, a Pam na uszach literę T. Zobaczmy. Coltem rzadko gram. Na serio. Chociaż mam 14 rangę na nim. No, faktycznie ma literę X, możecie się przyjrzeć.
A Pam literę T na uszach. Faktycznie. <laughs> Mit potwierdzony. Czyżby wszystkie mity były potwierdzone w tym odcinku? To może być bardzo ciekawe. Te mity oczywiście nie wymyśliłem, tylko koledzy mi poprzysyłali, żebym takie zrobił. Następny mit to jest dotyczący Barleya. Barley, gdy wyrzuca swoje butle, to z rąk je znikają je po prostu. No zobaczymy. Ten mit może być ciekawy. I to by było w sumie realistyczne. Ciekawe, czy Supercell tak zrobił. Wrzucę sobie tu. Dobra. Widzicie, ma butlę. Nie, nie ma butli. Nie ma butli. O, ma. Nie ma? Ma. Mit jak najbardziej potwierdzony. Kurde, weź się El Primo, goń. Dobra, zabiłem przynajmniej El Primo. Następny mit to jest Dynamike. W menu ma ubranie i to znaczy plecak i dynamity w kolorze czerwonym, a w trakcie rozgrywki ma w niebieskim. Teraz muszę wziąć Dynamike'a. Zobaczmy. To będzie trochę dziwne. Widzieliście, że miał ubranie czerwone, a teraz zobaczymy. Faktycznie. Ma niebieskie. A, czekaj. Faktycznie, dynamity tak samo. To jest bardzo ciekawe. I mit potwierdzony. Następny mit to jest nie wszystkie postacie mrugają. No zobaczymy. Dynamike akurat, widzicie, nie mruga. Może Shelly będzie mrugała. Też nie mruga. No to nie wiem. Bull. To ja mam napisane, że niektóre postacie mrugają. Czyżby ten mit był jako pierwszy obalony? Penny? Penny mruga, jest! Ten mit też jest potwierdzony. Przyjrzyjcie się, Penny będzie mrugała. O, znowu mrugnęła. I znowu mrugnęła. To już będzie szósty mit w tym odcinku, że Piper w trakcie meczu ciągle ma zamknięte oczy. To by było trochę dziwne, bo Piper jest po prostu rewelacyjną snajperką, więc trochę dziwnie by było, gdyby miała ciągle zamknięte oczy. Chyba że taka dobra, że nawet umie tak dobrze snajperować, nawet jak ma zamknięte oczy. Ty El Primo! Kurde! Zawiesiłem się. Przepraszam. Jeszcze raz.
To jest dobra snajpera, więc tak trochę dziwnie by było. Ale teraz rozjaśniona. Faktycznie, zamknięte oczy ma. Faktycznie, zamknięte ciągle oczy ma. What the hell? O co chodzi? Jak to? No dobra, zbliżamy się do ostatniego mitu w tym odcinku. Kiedy Rico nie ma ammo, to z jego brzucha znikają piłeczki. A tak a propos to jeszcze ten. To jeszcze żaden mit nie był obalony. Może ten będzie. Zobaczymy. Czy to jest odcinek, gdzie wszystkie mity są potwierdzone? Najpierw sobie otworzę tutaj. Wypadł mi stąd ból. Dobra, widzicie, ma swoje piłeczki. Kurde, ból! Wypadł mi stąd. Ma piłeczki. No kurde, co on? Na odcinku chce być, czy co? Chyba już jest. Widzicie, strzela. Aj. Niestety ten mit jest obalony. Bo jak widzicie, piłeczki w jego brzuchu to chyba jest jego po prostu część tekstury. No i ja już będę się z wami żegnał. No! Crow! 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 Crowa trafiłem! Ja już się z wami żegnam! Crowa trafiłem! Ja już się z wami żegnam! Eluwa spadła! Crowa trafiłem! Jezu! Dobrze. Do widzenia, ja już się będę z wami żegnał. Crowa trafiłem. Więc narka, narka, papa, zostawcie łapki w górę, jutro sobie pogramy Crowem. Jezu, Crowa trafiłem. Dobra, eluwa spadła.